Ostatnio wiele mówi się o wymuszeniach likwidacji kopalni węgla brunatnego Turów. Trochę mniej mówi się o potencjalnych konsekwencjach likwidacji zakładu pracy wielu mieszkańców naszego regionu. O informację na ten temat poprosiliśmy na miejscu w Lubaniu Teresę Zembik, radną Sejmiku Województwa Dolnośląskiego.
Drodzy Państwo, jak już wiecie, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej 21 maja bieżącego roku wezwał Polskę do natychmiastowego zaprzestania wydobycia węgla brunatnego w kopalni Turów. To środek tymczasowy do czasu pełnego wyroku TSUE. Co oznacza w praktyce zamknięcie kopalni? Oznacza to, że również będzie zamknięta elektrownia, ponieważ elektrownia działa na bazie węgla wydobytego w kopalni Turów. Pracę może stracić około 80 tysięcy osób, pozbawi to środków do życia wiele rodzin. Jest to likwidacja partnera biznesowego dla blisko 3 tysięcy dostawców i podwykonawców. Jedną decyzją w sprawie Turowa TSUE próbuje uderzyć w bezpieczeństwo energetyczne Polski. Turów dostarcza węgiel, tak jak wspomniałam, w pobliskiej elektrowni, natomiast elektrownia dostarcza około 7% energii elektrycznej w Polsce. Przypomnę, że Polska wygrała przed Komisją Europejską i Komisja Europejska przyznała rację Polsce, jeżeli chodzi o ewentualne zamknięcie kopalni Turów, a nagle jednoosobowo pojawia się właśnie ta decyzja. W przypadku kopalń decyzja o tymczasowym zamknięciu czy zawieszeniu oznacza jej całkowite zamknięcie. Czesi uważają, że kopalnia Turów ma negatywny wpływ na ich regiony przygraniczne, że w związku z wydobyciem te regiony przygraniczne nie mają wody, co w zasadzie nie jest prawdą, ponieważ przez 5 lat trwały konsultacje, trwały badania, trwały odwierty i nie wykazały te badania, żeby właśnie przyczyną braku wody w tych przygranicznych rejonach były spowodowane właśnie działalnością kopalni Turów. Dodatkowo dowiadujemy się od pani europoseł Anny Zalewskiej, która ujawniła, że Róża Thun, europosłanka z ramienia Platformy Obywatelskiej wraz z innymi europosłami opozycji lobbowała w Unii Europejskiej właśnie za zamknięciem kopalni Turów. Dla nas najważniejsza jest polska racja stanu i będziemy kierować się polskim interesem. W takiej sytuacji musimy działać wszyscy. W Brukseli na ten temat rozmawiali premier Rzeczpospolitej Polskiej Mateusz Morawiecki i premier Republiki Czeskiej Andrzej Babisz. Dodatkowo równolegle na życzenie strony polskiej w Urzędzie Krajskim Kraju Libereckiego w Libercu odbyło się spotkanie polsko-czeskiej Grupy roboczej, w której udział wzięli Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego, w porozumieniu z premierem Mateuszem Morawieckim, hejtman kraju libereckiego Martin Puta, wiceminister środowiska Republiki Czeskiej Władysław Smars, reprezentujący polski rząd sekretarz stanu w Ministerstwie Aktywów Państwowych Artur Soboń oraz Wanda Buk, wiceprezes PGE SA. Podczas rozmów w Libercu w uzgodnieniu z premierem Mateuszem Morawieckim wypracowano porozumienie. Wspólnym celem jest zachowanie tysięcy miejsc pracy w kompleksie wydobywczym Turów. Pozostając w kontakcie z premierem Mateuszem Morawieckim, szefem oraz szefem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Michałem Dworczykiem, również z ministrem klimatu i środowiska Michałem Kurtyką, marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski rozmawiał o warunkach, na jakich Republika Czeska wycofa skargę na Polskę w sprawie eksploatacji kopalni Turów. Po kilkugodzinnych negocjacjach Polska i Czechy określiły warunki, na jakich może dojść do porozumienia w sprawie kopalni w Turowie. Na mocy porozumienia Rzeczpospolita Polska będzie współfinansowała inwestycje proekologiczne na polsko-czeskim obszarze transgranicznym o łącznej wartości około 45 milionów euro. Istotną rolą w wydatkowaniu tych środków odegrają samorząd województwa dolnośląskiego oraz kraj liberecki. Powstanie także grupa ekspercka, która monitorować będzie skutki eksploatacji odkrywki w najbliższym czasie, w których skład wchodzą przedstawiciele środowisk rządowych i samorządów.
W nowych okolicznościach musieliśmy się dostosować do nowego, zupełnie nieznanego nam trybu pracy. Wszystko się zmieniło. Nie jest nam łatwo, ale robimy, co możemy. Nie poddajemy się, bo wierzymy, że to się niedługo skończy. Ja się zaszczepię, abyśmy w końcu mogli normalnie pracować. A ty? Jaki masz powód, żeby się zaszczepić?